Po latach bycia drugim nareszcie jestem pierwszy. Będę robił swój własny film.
Cześć, Waldi! Mówi Adaś.
Adi? Kopelat! Co dobrego?
Chciałem ci zaproponować wspólne robienie filmu ze mną. Robienie zdjęć do mojego filmu.
No, debiucik.
No, tak jakby.
O, to interesujące. Poczekaj chwileczkę, tylko nabiję sobie fajkę, żeby mieć wszystko, co potrzebne do rozmowy, móc spokojnie rozmawiać. Bo właśnie zażywałem kąpieli. No już jestem, już ciebie słucham. Jak ma się film nazywać?
Zaczerpnąć dłonią.
<laughs> Już widzę te kolejki przed kinami. <laughs> A możesz powiedzieć, o czym ma być ten film?
O czym?
No tak, w dwóch słowach.
No wiesz, to o tyle trudno, że film nie ma klasycznej akcji, tylko jest czymś w rodzaju snu na jawie. Słuchasz mnie?
Tak, tak, snu na jawie. Wszystko jasne jak dotąd.
Gdzie jest właściciel tego psa? Może to wilk z tego lasu. Wygląda jak wilk.
Tak więc właśnie snu na jawie. Coś w rodzaju snu na jawie.
No, to już wiem. <laughs> To twój piesek? Masz psa? Pieska?
Nie, nie!
Zaczekaj, zgasła mi fajka, mi zgasła.
Może zamokła od deszczu.
No już. Co zrobiła?
Nic, nic. I w tym śnie na jawie bohater rozmawia i w ogóle ma do czynienia z postaciami z jego myśli. Ma różne zwidy.
Ta, kasowe to to nie będzie.
No wiesz, mieć albo być.
Można to chyba pogodzić. A jak terminy?
Od zaraz.
To w ogóle nie wchodzi w rachubę. Ledwo skończyłem film, muszę odpocząć, stary.
Dobra, to chuj ci w dupę, stary! Ja tu na deszczu! Wilki jakieś! Przylekaliśmy sobie ten film od lat! Ale jak nie? To nie! Nie! Nie!